Tomasz Talarski, Rozmowa Tygodnia. Witam Państwa bardzo serdecznie w miejscu, w którym dzieje się kultura. W miejscu, które nazywa się Scena dwieście dziesięć, gdzie wciąż swoją siedzibę ma Spółdzielczy Ośrodek Kultury. Jest z nami dzisiaj Jola Żebrowska, wciąż jedną nogą szefowa tego ośrodka. Witam Cię bardzo serdecznie.
Witam Państwa, ale nie powiedziałeś o drugiej nodze.
A to druga noga o drugiej nodze za chwilę. Na razie chcę Ci pokazać plan naszej dzisiejszej rozmowy. Plan dekadencki napisany długopisem, co dzisiaj się zdarza absolutnie rzadko.
Cudownie.
Yy, to więc teraz o tej drugiej nodze. Gdzie Twoja druga noga stoi?
No więc moja druga noga, jaka by ona nie była, stoi w Stowarzyszeniu Myślących Pozytywnie.
Yy, a jak to się stało, że Stowarzyszenie Myślących Pozytywnie zaczęło animować spółdzielczą kulturę?
No to jest długa historia. Historia yy, sięga...
To zacznijmy tak. Dawno, dawno temu, w dalekim kraju, na pewnym zebraniu,
Dobrze. No więc dawno, dawno temu w dalekim kraju, na pewnym zebraniu Zgromadzenia Walnego Członków Spółdzielni Mieszkaniowej po prostu odebrano nam odpis. Przyczyn nie znam.
odpis na działalność społeczno-kulturalną.
Odpis na działalność społeczno-kulturalną. Przyczyn nie znam, nie wnikam, nie wiem. Wiem tylko tyle, że zabrakło pieniążków. Stąd niestety nastąpiły...
Dobrze, to Jolu, zanim o tych pieniążkach i o tym, co będzie i, i dlaczego tak się stało, może porozmawiajmy o tym, jak wyglądała spółdzielcza kultura przed tym dramatycznym wydarzeniem dla spółdzielczej kultury.
Mhm. No trzeba przyznać, że całkiem sporo się działo, jak na e, ośrodek kultury w sumie no dość duży, bo miał wtedy jeszcze wiele klubów. W tej chwili te kluby zostały ograniczone do ilości trzech. E, to w każdym z nich naprawdę bardzo dużo się działo. Były i wernisaże wystaw, e, znani artyści, no i przede wszystkim e, legionowskie prezentacje teatralne, które tak się fajnie wbiły już w kalendarz legionowskich imprez, że brakuje im teraz ludziom bardzo, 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 bo mam bardzo liczne głosy, że dlaczego nie ma lubych, dlaczego tak się stało. No a dlaczego tak się stało? No stało się tak dlatego, że po prostu nie ma na to pieniążków.
Ważną rzeczą chyba w tej całej działalności były zajęcia dla dzieci.
Tak.
W latach świetności Spółdzielczego Ośrodka Kultury było ich prawie trzysta.
Mhm.
Mówię oczywiście o dzieciach, które z tych zajęć korzystały.
Było ich, tak, było ich prawie trzysta, była oblegana plastyka, był oblegany klubik malucha, e, były oblegane zajęcia komputerowe, e, jeszcze swego czasu e, modelarnia, która reaktywowała się trzy lata temu i zupełnie fajnie sobie w tej chwili radzi. Także naprawdę sporo się działo i, i, i prócz tego, że zajmowaliśmy się dziećmi, to zajmowaliśmy się także osobami dorosłymi. No tak jak, tak jak mówię, no i były i wernisaże, i były koncerty, recitale, festiwal. Naprawdę się działo, naprawdę się działo i, i aż, aż marzy się, żeby no, działo się znowu tak samo.
To ja do tych zajęć jeszcze na chwilę wrócę. Dziś Porobiło się trochę tak, że te zajęcia wszystkie dla dzieci, nazwijmy je umownie pozalekcyjnymi, przejęły firmy prywatne.
Mhm.
Te firmy wynajmują, żeby było zabawniej, pomieszczenia od instytucji kultury, które tak naprawdę powinny się tymi zajęciami zajmować. A co to powoduje? Ano to, że firma prywatna musi zarobić. To z kolei skutkuje tym, że wielu rodziców po prostu na takie zajęcia dzisiaj nie stać. I ta misja instytucji kultury, jakimi są Miejski Ośrodek Kultury i Spółdzielczy Ośrodek Kultury, no gdzieś w tym całym bałaganie umyka.
Mhm. No niestety to prawda, na legionowskim rynku powstało bardzo dużo prywatnych placówek i w tej chwili to jest takie wzajemne wyrywanie sobie dzieci. Te zajęcia w jednej placówce prywatnej są droższe, w innej są tańsze. Ja też to zaobserwowałam, że tego jest bardzo dużo. Nam dzieci rzeczywiście trochę umykają, ale no niestety nie mamy możliwości, mielibyśmy większe zgromadzenia takiej ilości dzieci, jaką mieliśmy poprzednio, gdybyśmy na to mieli nieco więcej środków po to, żeby te zajęcia kosztowały po prostu mniej niż na przykład w takich prywatnych placówkach. No ale cóż, każdy musi żyć.
Czy stowarzyszenie to jest właśnie to remedium na te wszystkie kłopoty, o których mówimy?
No, myślę, że myślę, że w dziewięćdziesięciu procentach na pewno tak, no bo właściwie to gdyby nie to stowarzyszenie, to nie byłoby sceny lub byłaby, działałaby może w innych rękach, może zupełnie co innego by się w niej działo, na przykład tak, tak wyrosła, no więc właśnie, no czasami się wraca do korzeni, no ale dzięki tutaj kilku osobom do tych korzeni scenie dwieście dziesięć i nie tylko nie pozwoliliśmy wrócić.
No był plan utworzenia tutaj baru mlecznego, czyli powrotu do tradycji, bo z baru mlecznego scena dwieście dziesięć wyrosła przecież. No i powiedzmy, że dużą rolę tutaj odegrał zarząd spółdzielni, który, który jednak postanowił tę działalność społeczno-kulturalną za wszelką cenę utrzymywać.
Oczywiście, że tak. Tak, tak. Tak, jest to zdecydowanie zasługa zarządu, bo tak jak mówię, no, scena została, czterysta jedenaście zostało, modelarnia, modelarnia zupełnie fajnie sobie radzi i przynajmniej w tych trzech klubach coś się dzieje, to utrzymaliśmy i utrzymywani jesteśmy, jeszcze raz podkreślam, tylko i wyłącznie z działalności gospodarczej spółdzielni i ewentualnie z projektów, które piszemy, i, i, ale jeszcze nawiązując do tych projektów, wcale nie jest tak łatwo zdobyć środki z tych projektów. Wbrew pozorom bardzo dużo ludzi je składa.
No ale tobie się udaje.
No nie zawsze, no udało się może kilka razy, ale chęci są większe, bo chciałam wrócić do festiwalu teatralnego. Nie jest to proste, może kiedyś. Na razie drobnymi kroczkami próbujemy robić to, żeby...
No ale dobrze, Jolo, a, a no właśnie, drobnymi kroczkami, bo tak, y, niby scena y, stoi pusta, ale y, miesiąc po miesiącu coraz bardziej się zapełnia.
Mhm.
Y, jest już koło brydżystów, ja pamiętam, że spotkało, spotykało się tutaj czterech panów, dzisiaj jest kilkadziesiąt chyba już osób.
No tak. No, mhm, około, około dwudziestu paru, tak.
Y, co, co więcej, y, poszłaś w stronę, y, nazwijmy to może tak ogólnie, imprez dla seniorów i nagle scena zaczęła żyć.
Mhm. Znaczy ożyła. Rzeczywiście ożyła, ożyła, bo postawiliśmy Na e, osoby, powiedzmy sobie, nazwi, nazwijmy to ładnie, e, osoby w wieku dojrzałym. E, organizujemy im zabawy e, takie piątkowe. Może dojdziemy nawet do takiego momentu, że będziemy organizować tutaj fajfy. Nie wiem, pomysłów jest naprawdę bardzo dużo. Jest koło brydżowe, jest...
Fajfy, czyli five o'clocki, czy co masz na myśli?
Tak, nie, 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 nie. Mam na myśli takie fajne inne potańcówki w godzinach popołudniowych. Myślę też o tym, żeby rozwinąć tutaj bardziej taką letnią działalność. Pomysłu nie zdradzę. Pomysł jest, ale ja go nie zdradzę z różnych przyczyn, ponieważ...
Jolu, przepraszam bardzo, ale podłożę ci, bo podłożę ci karteczkę, dobra? Bo tak pukasz, pukasz ten stolik, to już to przynajmniej nie będzie takiego głuchego odgłosu, dobra?
Już dobra, <laughs> dobra, już nie będę pukała. Dobrze, no to już rączki sobie schowam tutaj. E...
Dobrze, te letnie, letnie imprezy.
No więc letnie imprezy... Nie chciałabym zdradzać tajemnic, bo...
Dobrze, to nie zdradzajmy, ale powiedzmy, co do tej pory było, bo udało się zrobić naprawdę wiele.
Mhm.
To było pięć chyba festynów. Po...
Cztery festyny, jeden nam niestety nie wyszedł z powodu pogody. Namokły kable, baliśmy się trochę ryzykować, w związku z tym na osiedlu młodych ten festyn nam nie wyszedł, ale ja mam nadzieję, że go zrealizujemy.
Sąsiedzkie, sąsiedzkie biesiady pod chmurką.
Tak, nazwaliśmy to Sąsiedzkie Biesiady pod chmurką. Rzeczywiście liczyły bardzo, bardzo, bardzo wiele osób przychodziło na te biesiady, cieszyły się naprawdę dużą popularnością, bo miałam bardzo wiele głosów, że dlaczego Dlaczego tak mało, dlaczego dopiero teraz i dlaczego właśnie przed wyborami zostaliśmy posądzeni wręcz o to, że...
Dopiero teraz przed wyborami. To zdementujmy tę plotkę, że to absolutnie nie miały być imprezy wyborcze.
No więc tak, dementujemy plotkę, nie miały to być imprezy wyborcze, a to, że stowarzyszenie powstało akurat mniej więcej w tym terminie, dlatego skojarzenie padło na to, że zbliżają się wybory, oni założyli stowarzyszenie, w związku z tym na pewno jest to fest-, są to festyny przedwyborcze. Nie, nie mamy z tym naprawdę nic wspólnego. A to, że pewni politycy się dołączyli, no cóż, my, no my nie mamy jakby monopolu na...
Dobrze, tu bierzemy duże nożyce i robimy ciach, ciach, ciach.
Tu bierzemy nożyce i cięcie, tak, możecie sobie, odcinamy się absolutnie od, tak, od polityki, tak.
Odcinamy się, <laughs> odcinamy się wielkimi nożycami od polityków. Wracamy do działalności kulturalnej.
Mhm.
O planach nie chcesz do końca mówić. Dlaczego? Boisz się konkurencji? Zżynają pomysły w mieście?
Nie, nie, nie boję się konkurencji, no w końcu miasto nie jest aż tak strasznie duże, żeby, żeby wiadomo, że tego się nie, nie uniknie.
Ale o pewnych rzeczach lepiej nie mówić.
Ale o pewnych rzeczach lepiej nie mówić z wielu powodów, bo ja sama nie wiem, czy to w ogóle się zrealizuje, bo to też jest uzależnione od bardzo wielu, bardzo wielu czynników.
No właśnie, od czego to zależy?
No, no, no zależy w dużej mierze też od, od jakichś tam, nie, nie, wcale nie mówię, że dużych y, pieniążków, ale, no, ale są one niezbędne, żeby to zrealizować, to po pierwsze. Y, Pomysł urodził się dopiero wczoraj, więc nie, nie, nie bardzo chciałabym go w tej chwili zdradzać, bo jeszcze sama dokładnie nie mam go poukładanego w głowie. Y, Wiem, co bym chciała zrobić, wiem, że to będzie latem, to tylko tyle, to tylko tyle mogę zdradzić.
Dobrze, ale y, zamierzasz wrócić do tej chlubnej tradycji y, Spółdzielczego Ośrodka Kultury i z powrotem uruchomić zajęcia dla dzieciaków? Czy to w ogóle jest realne?
Zaję... Znaczy, Oczywiście, że jest to realne. Problem polega tylko...
Ale wtedy co? To będą zajęcia odpłatne, tak jak te firmy prywatne, o których rozmawialiśmy teraz?
Z- zajęcia od... Zajęcia zawsze były odpłatne. Tyle tylko, że ta...
To na czym polegał ten myk, że tutaj było fajniej, lepiej, nie wiem, może taniej?
Oczywiście, że taniej. Zajęcia były tanie, no bo jeżeli dwadzieścia złotych kosztowały zajęcia plastyczne w porównaniu z taką firmą prywatną, gdzie te zajęcia miesięcznie, gdzie te zajęcia kosztują pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt czy nawet sto złotych, no to chyba nie ma porównania.
Miesięcznie? To znaczy, że część tej opłaty pokrywał fundusz, ten odpis na działalność społeczno-kulturalną?
No było po prostu to na zasadzie takiego dołożenia do y, działalności społeczno-kulturalnej.
To znaczy, mówiąc inaczej, spółdzielnia z tego mhm. odpisu na działalność społeczno-kulturalną mhm. dokładała do zajęć. Tak dobrze rozumiem?
Dokładała do zajęć, oczywiście, że tak, tak, tak. I właśnie po to był ten odpis potrzebny, żeby te zajęcia były w miarę tanie i atrakcyjne. Czyli dziecko, mama czy tata płacili mniej pieniążków, dzieci było wtedy więcej. W tej chwili, żeby rzeczywiście utrzymać tę działalność w takiej pozycji, w jakiej my jesteśmy, czyli no, nie mamy tego odpisu, zajęcia muszą kosztować automatycznie więcej.
A jest jakaś szansa na to, żeby ten odpis wrócił? I od czego to zależy?
No, szansa jest, nadzieja jest, to zależy tylko od ludzi. Czy chcą yy, tylko i wyłącznie, jeżeli uważają, że do tej pory zrobiliśmy na tyle dużo, że i na tyle fajnych imprez i na tyle dobrze zajmujemy się dziećmi, żeby te zajęcia były nieco tańsze, żeby tych imprez było więcej, no to tylko zależy od ludzi.
Czyli od mieszkańców spółdzielni.
Jeśli przyjdą, zagłosują. Proszę bardzo, działamy, robimy więcej i być może na wyższym poziomie, bo zatrudniamy w tym momencie wykwalifikowaną kadrę.
Dobrze, to ponarzekaliśmy trochę. Mm-hmm. Mam nadzieję, że no, to wszystko będzie zmierzało w dobrym kierunku, bo to przecież wszystko robione jest dla, dla mieszkańców spółdzielni. A przed nami kolejna impreza.
No przed nami kolejna impreza, tak, artystyczny miszmasz, to jest impreza cykliczna, tak, w tej chwili będzie czwarta z kolei, bo zaczęliśmy ją kilka lat temu, potem była maleńka przerwa, w ubiegłym roku był chyba trzeci i teraz na czternastego marca chciałam zaprosić wszystkich Państwa na wernisaż wystawy fotograficznej, na recital Piotrka Woźniaka, no syna, nie wiem czy warto to mówić, bo chyba wszyscy wiedzą, syna Tadeusza Woźniaka, polskiego zegarmistrza światła, zresztą naszego hymnu scenicznego.
Artystyczny miszmasz. To już impreza cykliczna. Trzeba Tadeusza Woźniaka, polskiego zegarmistrza światła.
Do tego jeszcze, żeby uatrakcyjnić ten wieczór, będzie tutaj rozstawiony, no nazwijmy to straganik z pracowni sztuk różnych i być może Miejska Biblioteka Publiczna jeszcze zrobi jakiś fajny konkurs dla osób, które tutaj przyjdą spędzić wolny wieczór.
I zobacz, jak to się ładnie wszystko zazębia. Ten miszmasz jest po to, żeby prezentować młode talenty, tak? Dobrze myślę.
Dobrze myślisz.
A te talenty gdzie powinny być?
W spółdzielczych klubach.
W spółdzielczych zasobach, klubach.
Dziękuję Ci bardzo serdecznie za przyjście do studia.
Dziękuję bardzo.
Dziś moim i Państwa gościem była Jola Żebrowska.
Nie za przyjście do studia, bo wszyscy widzą, że to jest w scenie. Ja ci powinnam podziękować, że przyszedłeś tu.
Dobrze, tak, ale jak czło... Dobrze, to podziękuj mi, że przyszedłem.
O, dobrze.
Rzeczywiście to tak jak człowiek koń jedzie zawsze na targ prosto, to ja tradycyjnie pojechałem prosto z danym tekstem. Oczywiście, drodzy Państwo, absolutnie, ale to może Jola teraz pożegna, może Jola pożegna.
No, oczywiście, drodzy Państwo, moim gościem <laughs> był... Proszę Państwa, właściwie to, właściwie w tej chwili to należy powiedzieć, że moim gościem był Tomasz Talarski, bo gościłam go w gościnnych progach sceny dwieście dziesięć.
Do kamery, proszę. Dziękuję Państwu, dziękuję Pani.
Dziękuję.
To teraz jeszcze musisz powiedzieć, to była rozmowa tygodnia. Spotykamy się jak zwykle w przyszły czwartek.
To była Rozmowa Tygodnia. Spotykamy się jak zwykle w przyszły czwartek.
Do widzenia.
Do widzenia Państwu.